Na film zaprasza sponsor odcinka. LEGO Marvel Super Heroes siedem sześć zero siedem siedem Iron Man Detroit Steel atakuje. Przeznaczony dla osób w wieku siedem czternaście lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki. To Iron Man, Agent Coulson oraz Justin Hammer. Mamy tu także pojazd agenta Coulsona, Lolę o wymiarach wysokość cztery centymetry, długość czternaście centymetrów, szerokość sześć centymetrów. Auto ma dwie pary otwieranych drzwi oraz koła składające się w tryb lotu. Detroit Steel to mech o wysokości około czternastu centymetrów. Ma on kabinę mieszczącą minifigurkę, w pełni ruchome nogi, ręce i dłonie, dwa ruchome skrzydła, mocowaną do ręki piłę i sześciostrzałowy miotacz. Broń w zestawie to pistolet agenta Coulsona oraz broń energetyczna. Dodatkowe akcesoria to trzy przeźroczyste niebieskie dysze. Zestaw składa się z trzystu siedemdziesięciu siedmiu elementów. Agent Coulson ma kłopoty. Ściga go Justin Hammer w swoim latającym mechu Detroit Steel. Trzeba jak najszybciej powiadomić Ironmana. Musi on przybyć agentowi na ratunek i dorwać tę waleczną maszynę. Iron Man może użyć nowej, niesamowitej broni energetycznej. Musi być jednak bardzo ostrożny, bo mech jest również uzbrojony w piłę łańcuchową oraz sześciostrzałowy miotacz. Kiedy ci dwaj będą próbowali się zniszczyć, agent Coulson może zmienić swoją lolę w tryb lotu i ratować się szybką ucieczką w bezpieczne miejsce. Ten zestaw to idealne uzupełnienie innych z serii LEGO Marvel Super Heroes, a także model, którym możesz bawić się samodzielnie.